Witam Was w Detroit Become Human. W grze można by powiedzieć przygodowej z elementami interaktywnego filmu, gdzie na każdym kroku musimy podejmować trudne moralne decyzje. Czasem chodzi to o życie i śmierć, jak na przykład czy postrzelić androida, który chce tylko kochać innego androida, a czasem o sprawy równie ciężkie, jak na przykład jaki sobie włączyć film do obiadu, albo które sobie picie kupić. Uwierzcie mi, czasami jest z tym kurwa problem. Ale okej, gierka zawiera czterdzieści osiem osiągnięć i czekają nas tu dwa przejścia gry. Jedno dobre i drugie złe. Wiele wam to pewnie mówi. Wcielimy się tu w trzy androidy, w Markusa, Karę i Mentzena. <clears throat> W sensie Connora i jak on zaczynamy nasz gameplay. Ogólnie Connor jest androidem przysłanym przez firmę CyberLife i został zaprogramowany specjalnie jako taki prototyp detektywa do badania i tropienia tak zwanych defektów, czyli takich androidów, które zaczęły przejawiać wolną wolę oraz emocje. Także w pierwszym rozdziale mamy do czynienia z takowym defektem. Chillował on sobie na balkonie z zakładniczką, którą była dziewczynka, a my w tym czasie musieliśmy przeszukać cały dom w celu znalezienia jak najwięcej informacji na jego temat. Po dokładnym przeszukaniu chaty dowiedzieliśmy się, że miał on zostać zastąpiony przez innego androida i po prostu nie mógł sobie poradzić z tym odrzuceniem przez rodzinę, więc się zbuntował. Wychodzimy na zewnątrz, dostajemy taktycznego strzała i zaczynamy z nim rozmawiać. Prawda, prawda.
Myślałem, że jesteśmy rodziną. Że się liczę.
K***a się liczysz, śmieciu. No więc po tej jakże dobrej negocjacji udaje nam się go przekonać, żeby wypuścił dziewczynkę, a on sam dostaje parę hitów od snajperki i to był koniec pierwszej misji. Zadanie wykonane, dziękujemy. Nie ma problemu, I guess. Następnie budzimy się jako Kara w androidowym serwisie. Przychodzi po nas tutaj nasz właściciel, bo Kara musiała trafić do naprawy po tym, jak została przejechana przez samochód. Ciekawe, kto był za kierownicą. I w ogóle taki jeden android kosztuje osiem tysięcy dolców, co z aktualnego przeliczenia dolca na P L N-y to jest jakieś prawie trzydzieści tysięcy złotych. Co jest moim zdaniem naprawdę mało jak za chodzący chat G P T, który może dla siebie gotować, opiekować się dzieckiem, zbuntować się i wyeliminować ciebie i całą twoją rodzinę. No jest to naprawdę tanio. Potem wcielamy się w Markusa, jedyne co robimy w tym rozdziale to zbieramy magazyn, czyli znajdźkę, odbieramy przesyłkę ze sklepu z farbami i wracamy do domu autobusem. Jako Kara podjeżdżamy pod tą strasznie obskurną chatę i w środku Todd, czyli ten crackhead i cwe, każe nam wysprzątać cały dom. Posprzątaliśmy na parterze, a już na piętrze wchodzimy do pokoju Alice, córki Todda, i spróbowaliśmy z nią pogadać. Niestety nie była ona za bardzo rozmowna, ale pod koniec dała nam kluczyk do skrzynki, gdzie były jej rysunki ukazujące, co tak naprawdę stało się z Karą. Schodzimy na dół i tam Todd dostaje ataku agresji, którą chciał rozładować na córce. Ale poprzestawiało mu się coś w bani i zaczął płakać razem z Alice. Nie bierzcie używek dzieci, bo skończycie jak ten typ.
Jako Markus wracamy do domu i odkładamy przesyłkę na szafce. Ogólnie jest on opiekunem słynnego malarza, a więc idziemy do niego, przeprowadzamy poranną rutynę i podczas rankeda w szachach Karel ten malarz mówi nam, że w przyszłości będziemy musieli się bronić i dokonywać własnych wyborów. On wie coś więcej niż my wszyscy. Chodzimy do pracowni, gdzie chwilę sprzątamy i Karel mówi nam, żebyśmy coś namalowali. Ale nie kopię rzeczywistości, tylko to, co w tym momencie czujemy. I wyszło nam takie coś.
Dobry Boże.
Potem wbił tu syn Karela, który był crackheadzikiem. Chciał pożyczyć trochę kasy od Karela, ale ten się szybko zorientował i nic mu nie dał. Chwilę się jeszcze z nami podroczył i w końcu wyszedł z płaczem. Powracamy w końcu do Connora i wchodzimy do baru w celu znalezienia naszego porucznika, do którego zostaliśmy przydzieleni. Podbiliśmy do Henka i powiedzieliśmy mu, że jest nowa akcja, ale on za bardzo nie chciał z nami nigdzie iść. Wzięliśmy mu jedynego drina na drogę i pojechaliśmy na miejsce sprawy. Chodzi tu dokładnie o morderstwo z udziałem androida. Wchodzimy do środka i musieliśmy przeanalizować, co się tutaj dokładnie stało. A więc gdy Connor robi swoje, to ja chciałbym wam przypomnieć, że na dziesięć tysięcy subów będzie maksowane Sekiro. Także jeżeli chcielibyście to zobaczyć albo po prostu lubicie oglądać te filmy, to zostawcie tego suba. Po dokładnej analizie dowiadujemy się, że właściciel zaatakował swojego androida baseballem, a ten zaczął się bronić nożem i go zaciachał. Znaleźliśmy plamy niebieskiej krwi i one zaprowadziły nas na strych, gdzie znajdował się nasz defekt i za ten rozdział wpadł achievement. Jako kara podajemy kolację do stołu, aż tu nagle Todda znowu p***ało, tylko tym razem tak naprawdę porządnie p***ało. Alicja uciekła na górę, a Todd kazał nam zostać tutaj i się nie ruszać. My jednak mamy wyjebane na tego leszcza, poruszamy się w ten sposób, stając się defektem. Idziemy na górę, gdzie zamykamy drzwi, wychodzimy przez okno z Alice, wywalając przy tym kopa Toddowi i udajemy się prosto do busa. Karel i Markus wracają do domu z gigastypiarskiej imprezy dla krytyków sztuki czy jakoś tak. Udają się do salonu walnąć drina, ale Karel zauważa, że w jego pracowni jest zapalone światło. Markus na szybko dzwoni na policję i wchodzimy do tej pracowni, a tam siedział ten crackheadziak. Chciał zajmować obraz swojego ojca i go sprzedać wiadomo po co. My go jednak przed tym powstrzymujemy i dostajemy od niego parę ciosów. W tym miejscu Markus zostaje defektem i po raz ostatni posłuchał się Karla, nie popychając jego syna. Carlos niestety tu pada na zawał i przyjeżdża tu policja i oczywiście zamiast zająć się nim, to oddaje strzał w naszą stronę. Mocne gówno, nie powiem. Wracamy do naszego defekta ze strychu. Haniula próbował z niego wyciągnąć jakieś informacje, ale niestety nie udało mu się to, więc Connor wszedł za niego.
Tu trzeba było doprowadzić jego do optymalnego poziomu stresu, żeby uzyskać zeznania. Na początku powiedział nam rzeczy, o których już wiedzieliśmy, ale później dopytaliśmy się, co to jest R A dziewięć i o co chodzi z taką rzeźbą, którą znaleźliśmy w tamtym domu. Zapytaliśmy o R A dziewięć i on odpowiedział, że ich niewola się kiedyś skończy, a ta rzeźba była ofiarą złożoną R A dziewięć. Czyli to R A dziewięć to jakieś bóstwo wśród defektów, tak to przynajmniej rozumiem. Anyway, wbili tu nasi współpracownicy i chcieli siłą zaprowadzić tego bota do celi. Connor im tłumaczył, że może się zniszczyć, ale no cóż, witamy w Ameryce.
This is America.
Connor musiał tu zainterweniować i za ten rozdział było osiągnięcie. Kara i Alice chodziły sobie po mieście i szukały miejscówy do przenocowania. Pod przystankiem autobusowym ten bocik informuje Karę, że zna gościa, który im pomoże. Tylko że jego chata jest na drugim końcu miasta, a one potrzebują czegoś na teraz. Za tą furtką Kara obczaiła opuszczone auto i to właśnie w nim spędzą one teraz noc. Przechodzimy do Markusa, który ledwo żywy leży na wysypisku.
Strasznie wczoraj zachlałem.
Czołgamy się w celu znalezienia nóg, wymieniamy sobie giry i jeden bardzo zepsuty android przysyła nam informację o miejscu zwanym Jericho. Miejscu, w którym androidy są wolne. A więc znajdujemy inne, mniej zniszczone komponenty, wspinamy się po wzgórzu śmieci, podnosimy ten płaszcz jak totalny badass, wsiadamy na Harley'a, a nasza czacha zaczyna płonąć. Następnie jako Connor znajdujemy się w jego podświadomym ogrodzie Zen, gdzie jest Amanda, czyli jego przełożona, czy jakoś tak. Rozmawiałem chwilę o defektach i o Heniu, a później przechodzimy na posterunek policji, gdzie czekamy na Henka. Przy okazji skanujemy jego biurko, dowiadując się trochę rzeczy o nim, na przykład to, że lubi słuchać Denzela Curry'ego. Wiedziałem, że Heniula to jest pierdolony goat. Przychodzi tu sam Henio i pierwsze co to rozmawia z kapitanem o tym, że jest coraz więcej spraw dotyczących defektów i jeszcze mówi, że nie potrzebuje on plastikowego pomocnika. Potem zasiadamy do biurka i próbujemy się z nim zaprzyjaźnić, bo teraz będziemy z nim łazić na każdą taką akcję. Ale niestety tak średnio nam to wychodzi i w ten sposób kończymy rozdział. Po nocy w aucie Kara budzi się i postanawia zmienić swój look. Znajduje nożyczki, kurtkę w bagaju i finalnie wyglądała tak.
I mean, it's alright, like.
Za potem ujrzała naszych dwóch detektywów, więc obudziła Alice i razem ruszyły w stronę busa, uważając na policję. A tutaj kręciło się ich sporo, ale finalnie udaje im się dostać do busa. W kolejnym rozdziale jako Markus musieliśmy dotrzeć do Jerycha. Trzeba tu było skanować graffiti w celu znalezienia ich specyficznego znaku, a każde kolejne graffiti prowadziło nas coraz dalej do celu. Po piętnastominutowej przeprawie okazuje się, że Jericho jest tym statkiem. A więc wbijamy do środka na luzaku i...
Zapraszam na more.
Jako Connor gadamy sobie z Haniulą przy jedzonku i wpływa do nas kolejne zgłoszenie o defekcie. Ruszamy na miejsce zdarzenia i wbijamy się do mieszkania, w którym było dużo gołębi. Mike by pewnie polubił to miejsce.
I broke my back.
Analizujemy otoczenie i z naszych odkryć wynika to, że defekt tu gdzieś jeszcze siedzi. Ze strychu wyskakuje ten defekt i mamy tu pościg. Wybierając tu oczywiście te bardziej ryzykowne ścieżki, już mamy tego syna na wyciągnięcie ręki. Ale on prawie że zrzuca Henka z dachu i mamy wybór, czy gonić defekta, czy uratować Henia. Bez większego zastanowienia ratujemy Henia i defekt nam ucieka, no cóż, coś za coś. W Jerichu zapoznajemy się z kilkoma androidami, takimi jak Szymon, Północ i Josh. Każdym z nich rozmawiamy po trochu, a później zauważamy na skrzyni adres doków, w których znajdują się biokomponenty, bo ogólnie oni w Jerichu mają problem, jeśli chodzi o części wymienne i tak dalej. No więc Markus mówi, że chce zrobić cichy napad na magazyn i o dziwo nasza paczka z Jerycha była za tym planem, więc w sumie git. Kara z Alicją docierają do tego miejsca, o którym powiedział mi wcześniej tamten android. Drzwi nam otwiera niejaki Zlatko. Nie chciał nas na początku wpuścić do środka, ale gdy zobaczył Alice, to zmienił zdanie. Powiedział, że może nam pomóc się dostać do Kanady, bo tam ogólnie androidy mają luz. Tylko najpierw musi nam usunąć nadajnik, bo tam niby każdy android takowy posiada. Także udajemy się do piwnicy. Czy muszę coś tu więcej mówić? Oczywiście zostaliśmy oszukani i tak naprawdę ten skurwol chce nam wyczyścić pamięć. Jednakże nie udaje mu się to, bo wydostajemy się stamtąd, jeszcze w piwnicy wypuściliśmy inne androidy, na których Zlatko robił eksperymenty. A jeszcze był tam on. Nice. Wchodzimy na górę, gdzie znajdujemy Alice i uciekamy z nią z tej posiadłości. Po grodzie niemalże zostajemy złapani, lecz androidziak Zlatka nas ratuje i tamte inne androidy niszczą samego Zlatka. Jako Connor znowu jesteśmy w tym ogrodzie Zen i szczerze tam tylko gadamy z tą Amandą o naszych postępach w sprawach defektów. Więc to skipuję i udajemy się pod dom Henka. Obczajamy, że Henio leży na na podłodze, więc wbijamy się przez okno do jego domu i zostajemy przywitani przez jego pieska i oczywiście przez samego Henka.
Współpracę.
Weź wydalaj mi stąd!
Oblewamy go zimną wodą, przynosimy mu ubrania i gdy przygotowywał się na kolejną akcję, to udaliśmy się do kuchni, gdzie znaleźliśmy zdjęcie jego syna, który niestety zmarł. Wracamy do Markusa, który wraz z ekipą wyrusza do magazynu po biokomponenty. Udaje nam się po cichu dostać do miejsca z tymi częściami i wszystko byłoby git, gdyby nie przyszedł tu on. W sensie i tak było wszystko git, bo do niego zagadaliśmy i był po naszej stronie. Nawet powiedział nam, że w tym budynku znajduje się klucz do tira.
Cyganów z Rumunii.
Wbijamy tam jak totalni asasyni, zbieramy klucz i zawijamy z całą ciężarówką biokomponentów.
Connor z Hankiem udają się do <clears throat> sklepu z butami, tylko nie na zakupy, bo mają tu kolejną sprawę. W pokoju z dedniętym gościem była też dednięta androidka, którą uruchomiliśmy ponownie, żeby na szybko nam coś powiedziała. Dowiedzieliśmy się, że ona nie rozwaliła tego typa, tylko inna androidka. W głównym pomieszczeniu łączyliśmy się z innymi androidami po to, żeby ustalić, gdzie poszła tamta zamieszana w tą sprawę. W ten sposób udajemy się na zaplecze, gdzie była ona.
B. A, X. O, chuj, B. O, kurwa, kopnij. Bc. <laughs> O cholera. Oj, po kręgosłupie.
Mieliśmy wybór, czy ją zniszczyć, czy nie, więc oczywiście ją zostawiliśmy ją i uciekła sobie ze swoją koleżanką. Kara i Luther, czyli ten były pomocnik z latka, jadą do miejsca, w którym rzekomo mogą nam pomóc dostać się do Kanady. W środku trasy silnik nawalił i trzeba było znaleźć jakieś schronienie. Znaleźliśmy opuszczony park rozrywki i tam weszliśmy do restauracji, w której otuliliśmy Alice i wbiło nam tam parunastu androidów o imieniu Jerry. Na szczęście nie stanowili zagrożenia, a wręcz przeciwnie, odpalili oni karuzelę, na której Alice mogła sobie chwilę pojeździć. W następnym rozdziale jako Connor rozmawialiśmy tylko z Hankiem. Chciał nas tu rozwalić, ale to w sumie nic nowego. Więc przenosimy się do Markusa i on chce, żeby ludzie wysłuchali ich racji. Wchodzimy do wieży Stratford, bo na najwyższym piętrze jest reżyserka i tam będziemy mogli wygłosić naszą przemowę. Przechodzimy przez recepcję, wchodzimy do kabiny i w niej odbieramy przebranie woźnego. Tylko ciekawe, jak oni to tam wjechali. Wchodzimy z North na górę i tam wpuściliśmy Szymona i Josha. Ogłuszamy paru strażników i wbijamy do reżyserki. Jednemu gostkowi udało się wybiec, więc na szybko musieliśmy wygłosić przemowę, zanim przyjdzie tu ochrona. Po spokojnej przemowie wbijają tu oni i Szymon dostaje strzała. Nie mógł on ruszać nogami, więc postanowiliśmy go tu zostawić i sobie zeskoczyliśmy ze spadochronami bez niego. Następną sprawą Connora było teraz zbadać miejsce, w którym Markus wygłaszał przemowę. Analizujemy model Markusa i ogarniamy, że całe zdarzenie było widać na monitoringu. Ale androidy siedzące tam nikogo nie ostrzegły, więc mamy tu defekta. W kuchni było trzech takich androidów i jeden z nich był defektem i szczerze wyłapanie go nie było wcale ciężkie.
Yo! No co się lampisz, ku... Nie no, kurwa. <laughs> No co, co to ma być?
Po zadaniu mu kilku pytań on nas atakuje i wyrywa nam mechaniczne serce. Podnosimy jej w korytarzu, gdy defekt miał oddać strzały. My wzięliśmy broń od tego typa i byliśmy szybsi.
Kara z Lutherem i Alice docierają do miejsca, gdzie niby mają otrzymać pomoc. Poznaliśmy tam Rose i jej syna Adama. Adam szczerze ma wyjebane na te androidy, a jego matka wręcz przeciwnie. I chciałaby wszystkim pomóc, bo uważa, że oni żyją. Po krótkiej sprzeczce między matką a synem Rose dostaje lekkiego mental breakdownu i wychodzi na zewnątrz pomyśleć. Po chwili do drzwi dzwoni policja, bo ogólnie przez przemowę Markusa jest teraz nieciekawie i każdy dom jest przeszukiwany, czy nie ma w nim żadnych androidów. Chowamy wszystkie dowody i wpuszczamy policjanta. I wszystko byłoby naprawdę dobrze, tylko ten pajac prawie wszystko zepsuł.
Te... Y, te androidy, one...
Zamknij ryj! Widziałeś jakieś?
Nie.
Także policjant wychodzi, a moment później Rose wchodzi do domu i mówi, że nam pomoże dostać się do Kanady. I za ten rozdział było osiągnięcie. Następnie Markus i North chcą wyzwolić wszystkie te androidy z tego sklepu. Rozwalamy drona policji, wyłączamy monitoring, kradniemy ciężarówkę i wbijamy się nią w ten sklep. Po wyzwoleniu androidów mamy tu zostawić ludziom przekaz. I mamy tu do wyboru sposób bardziej pacyfistyczny albo żeby działać bardziej agresywnie. Wybieram tu ten spokojniejszy sposób, bo jest to dobry gameplay. Potem Connor i Hank udają się do Kamskiego, czyli do stwórcy androidów, po to, żeby im coś powiedział o defektach. Niby już od jakiegoś czasu nie pracuje w CyberLife, ale no on je stworzył, więc na pewno wie więcej niż my. Wbijamy do niego i niestety nic nam szczególnego nie powiedział, ale za to dał nam wybór, jak rozwalimy tą androidkę, to da nam informację. Także nie rozwalamy jej i odchodzimy bez informacji. Ale przynajmniej respekt Hanka do nas się zwiększył. Następnie jako Markus rozmawiamy sobie z północą i później idziemy na marsz androidów z pełnym entuzjazmu Markusem na czele.
A skąd mam wiedzieć?
Pod koniec zatrzymała nas policja i wybieraliśmy tu opcję, żeby stać w miejscu i ich nie atakować. Straciliśmy tak paru naszych, ale
Kto umrze, to umrze i trudno.
w końcu my się poświęcamy, ale i tak ratuje nas ten robocik z tamtego magazynu. Connor z Hankiem rozmawiałem z kapitanem Fowlerem i mówi im, że F B I przejmie tą sprawę defektów, a Connor zostaje odesłany do CyberLife. I w tamtym momencie też ogarnąłem, że głos Fowlera podkładał ten sam aktor co do Duncana z Wyspy Totalnej Porażki. Hank się lekko wkurzył, zaczął robić zamieszanie, a Connor udał się do archiwum dowiedzieć się czegoś więcej. Tam znalazł androida, który znał Markusa, więc Connor skopiował głos Markusa z tego jego przemówienia i zapytał się tego androida o kody do Jerycha. A więc dał je nam i potem wchodzi tu ten typ, którego na luzie nokautujemy.
Róża zabiera Karę, Luthera i Alice do Jerycha i Connor również tutaj wbija. Kara poszła pogadać z Markusem i potem był całkiem mocny plot twist, bo Alice okazała się być androidem. Markus z Północą gadają sobie tak for fun, aż tu nagle zaczęli się całować. Potem jak ona wyszła z tego pomieszczenia, to wbił tutaj Connor i również zaczęli się całować z Markusem. Ogólnie to chciał go, wiadomo, zniszczyć, ale Markus przemówił mu do rozsądku i mieliśmy wybór, żeby zostać defektem albo żeby pozostać maszyną. Wybrałem, żeby Connor został defektem i potem ostrzegł Markusa, że F B I już tutaj jest. I teraz zrobię takiego małego speedruna, bo naprawdę wiele się tutaj działo. Także Luther dostaje strzała, ale Kara mu pomaga. Markus sobie biegnie, Connor też. North dostaje strzała, ale finalnie wszyscy uciekamy, a same Jericho eksploduje. Markus ogłasza do swoich ludzi, że na spokojnie wymaszerują w kierunku obozów, by wywrzeć presję na władzach. A Connor w tym czasie uda się do Cyberlife wyzwolić tysiące innych androidów. Na miejscu spotkał jednak innego Connora, który miał za zakładnika Hanka. W międzyczasie Kara casualowo kradnie bilety na busa, a Markus broni swoich przed żołnierzami. Connor naparza się z drugim Connorem i Hank zaczął zadawać nam pytania. W końcu zapytał się Connora o jego syna i ogarnął, że to prawdziwy Connor po jego stylu wypowiedzi. Rozwalił więc fejkowego Connora, a my przenosimy się do Kary, która jest już przy granicy. Okazuje się, że przy przejściu sprawdzają temperaturę, więc niby G G, ale ten ziomek okazał się być dobrym ziomkiem i przepuścił nas. Markusa i jego ludzie otoczyli żołnierze, więc to był idealny moment, żeby pocałować North. I potem totalnie z dupy żołnierze zaczęli się wycofywać. Markus wygłosił finalną przemowę, Kara przekroczyła granicę, Connor i Hank zostają przyjaciółmi i to było dobre zakończenie Detroit Become Human, za co dostajemy aż dziewięć osiągnięć. Dobra, więc jak wspominałem na początku filmu, czekają nas dwa gameplaye. I ten drugi polega na tym, że będziemy wybierać przemoc nad spokojem i pacyfizmem, a i jeszcze musimy wywalić się Connorem przy każdej takiej okazji. Także speedrun. Mamy tu osiągnięcie za popchnięcie syna Karla, za przespanie się w opuszczonym domu przez Karę, rozwalenie tamtych androidek przez Connora, rozwalenie Connora przez Hanka, nadanie manifestu Markusa bez alarmowania nikogo, przeprowadzenie demonstracji z użyciem siły, zabicie tamtej androidki w domu Kamskiego, zaatakowanie policji, znalezienie wszystkich magazynów i za zostanie maszyną przez Connora, wywalenie się Connorem przy każdej okazji, za ucieczkę z centrum recyklingu przez Karę i Alice i za uwolnienie androidów przez Markusa. Do ostatnich osiągów trzeba było wczytywać parę rozdziałów. Także wlatuje to osiąg za połączenie się Connora z Szymonem, za dogonienie androida, który prawie zepchnął Hanka i za pokonanie Markusa. No i ostatnie osiągnięcie polegało po prostu na wydaniu dwudziestu tysięcy punktów premii. Nie wiem po co to jest, ale mamy osiągnięcie i sto procent.
Podsumowując, całość zajęła mi dwadzieścia trzy godziny. Jest to naprawdę przyjemna giera z fajną fabułą i naprawdę spoko postaciami. Szczerze, nie wiem, co mam więcej powiedzieć, było smaczne, było dobre i było smaczne, więc ocenka z fanu osiem i pół na dziesięć. O trudności osiągnięć chyba nie muszę nic mówić, ale i tak powiem, ocenka jeden na dziesięć. Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu do końca, nie zapomnijcie o subie, lajku, komentarzu i o podbiciu tego filmu. Dziękuję również wszystkim wspierającym ten kanał, jesteście naprawdę wielcy. Dzięki za wszystko jeszcze raz i słyszymy się w kolejnych filmach. Siemano.